Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Moje dzieło, moje malunki. Lubię bagi, nie tylko muszę mieć rozszerzone. Aha, tutaj niedobrze, bo to widać. Dobra, czekajcie. Żeby nie było widać tej belki, która trzyma te dwa domy razem do kupy. A może niech będzie taka belka krzywa. A, żeby, żebyś była zdrowa, musisz poczuć się zdrowa. Czyli musi być to zdrowie w tobie. Ale ty co robisz? Ty składasz się z tych całych zadziorków, tych nieszczęśliwości, tego chaosu myślowego, tego wszystkiego, co, co do ciebie nachodzi z zewnątrz i jesteś takim odbiornikiem wszystkiego, nastawiona na wszystkie fale, wszystkie. Wszystko słyszysz i na wszystko chcesz odpowiedzieć. I tracisz tę falę, którą wysyła jego serce. Twoje serce i jego serce już dawno, zawsze, dawno było złączone, kiedy spotkaliście się lub kiedy rzeczywiście go kochasz. Ale ja ci powiem, że ty go nie kochasz. Ty go nie kochasz, bo w tym całym chaosie, jakbyś go kochała, to on już by tutaj był. Ty jesteś tak wkurzona na każdy szlif zewnętrzny. Wszystko widzisz, a jednocześnie jesteś wkurzona na każdy zewnętrzny szlif. A chcesz być brylantem. Czujesz się czasami diamentem nieoszlifowanym. Czujesz, że czyjeś ramię, czyjeś coś, ktoś jest ci potrzebny do tego, ale jak tylko ktoś coś próbuje cię oszlifować, a szlifowanie zewnętrzne nie polega na tym, że dajesz się, poddajesz się obróbce skrawaniem, tylko polega na tym, że wybierasz tylko najbardziej wyrafinowany szlif. Jak myślisz, o co chodzi, kiedy biorą te brylanty i patrzą tak lupą? Patrzą na czystość samego kamienia, ale też patrzą na rodzaj szlifu. A ty? Ty go w ogóle nie kochasz, rozumiesz? Ty w ogóle nie myślisz o sobie, że jesteś zdrowa, że go kochasz. Ty w ogóle nie myślisz o sobie jako bogatej osobie, jako, jako spełnionej. W ogóle. Ty myślisz cały czas o swoim braku. Żeby mieć to, co, o czym marzysz, ja już w ogóle nie wierzę, że to są twoje marzenia. Ty cały czas uparcie trzymasz się kontrastu, czyli tego oporu w sobie. Czyli widzisz tylko ten ból, widzisz, że on cię zrzucił, porzucił, że to zdrowie, że było, gdzieś się zbyło, te pieniądze inni mają, ty nie masz, w ogóle o co chodzi. I te szlify jednocześnie nie przyjmujesz z taką pokorą, jak cię życie Podszlifowuje. Nie poddajesz się, nie starasz się wybrać, że tylko ten szlif, ten rodzaj, że wtedy ten diament w tobie rozbłyśnie. Twoje serce i jego serce są już da- zawsze od dawna połączone, ale ty nie kochasz go. Gdybyś go kochała, to już by był przy tobie. Ty jesteś w stracie miłości. Ty jesteś w poczuciu niesprawiedliwości. Jedna pani laska do mnie napisała, że swoją drogą dziwny, dziwny tekst, że ona by tak bardzo chciała kogoś jeszcze mieć, a że już jest taka stara. Sobie napisała, że jest taka stara, ma małe dzieci do tego wszystkiego, jest stara, ma małe dzieci. Zobaczcie, jaki to jest oksymoron. Od kiedy to stare kobiety mają małe dzieci, mniejsza o to. W takim razie, co to jest definicja starości? I właśnie napisałam, przecież jak jesteś, masz małe dzieci, to jeszcze nie tak dawno ktoś cię pożądał, chyba że zrobiłaś sobie to jakoś in vitro z banku spermy, ale nie sądzę. I ona mówi, że spotka facetów i oni mówią, że ona jest stara i ma dzieci i w ogóle, że jest stara, to, to się wybija. I ona takie tutaj te szlify zbiera, zbiera, takie ohydne, takie fałszywe szlify, rozumiesz? Fałszywe. I na te fałszywe szlify odpowiada i ona mi to pisze, jacy to faceci. Kogo spotyka? Nawet jak facet pomyśli sobie, nie jestem zainteresowany, to przecież facet z klasą w życiu coś takiego nie powie. Razem wypiją kawkę i się facet utleni. Kogo ściąga? Jaki prymitywów? Co się musi z tą dziewczyną dziać? Jakiego ona ma wajba, już współczuje tym dzieciom. Bo przecież to wszystko jest w jej domu. I z taką totalną beznadzieją. Ja sobie najpierw wyobraziłam jakąś staruszkę, która chce jeszcze, żeby ktoś ją złapał za rękę, nie wiem, seks niszowy, coś takiego. A to się okazuje, że nie. Małe dzieci ma. Ale napisała o sobie w sposób tak kancerujący. I zobaczyłam taki znaczek, taką kancerę. Takie z pourywanymi wszystkimi tymi narożnikami. I, a ona mówi tak, włóżmy to do klaseru, ale nie, nie ma dla, klaseru dla mnie, bo ja jestem taką kancerą. Ja jestem tak zepsuta. Ja jestem taka już stara. A tak bym chciała. No i w ogóle ta postawa, postawa z niska, z kolan, z klęczek. Kochasz kogoś? Kogo chcesz? Byle kogo? Kochasz, zakochałaś się w kimś? Jest jakieś serce, dla którego twoje serce bije bardziej? Jak nie masz w sercu tej miłości, to nic z tego nie ma, to w ogóle nie ma. A ty nie masz w sercu żadnej miłości. Ty masz w sercu lęk o przyszłość, znowu hollywoodzki obraz miłości, że ktoś przychodzi, idziecie sobie razem za rączkę i to jest takie szczęśliwe. Przecież bycie z drugim człowiekiem to jest wiele innych rzeczy. To są katary, covidy, przeziębienia, odgłosy, to jest sprzątanie, to są kłaczki rozrzucone po mieszkaniu, to są skarpety.
Jan Burak Cukrowy musi naprawdę mieć serce, którego, którego ty pożądasz, którego ty kochasz. Nie kochasz go, nie kochasz nikogo, jest ci wszystko jedno. I zwracasz się do facetów chamów, oberżyn, dno dna. Jak może mężczyzna powiedzieć coś takiego kobiecie? No tylko w takiej sytuacji, kiedy tak wibrujesz, że ściągasz jakiś motłoch, jakieś krawężniki. Natychmiast podwyż wibrację i natychmiast się w kimś zakochaj. Jeżeli się w kimś zakochasz, to ta osoba też cię kocha. Nie ma innej możliwości. A ty mówisz, a jak się kochasz, bracie Picie. Nie kochasz się. Ani przez jedną sekundę swojego życia nie kochałaś się ani w Clooney, ani w bracie Picie, ani w nikim. Zobacz, Olbrychskiego kochała jego menadżerka. I on, gwiazdor, mógł mieć każdą. Złączył się z kobietą, nie młodą, nie specjalnie zgrabną, no można powiedzieć, że na masie, nie specjalnie piękną. On dalej jest urzekający, ale po prostu ona go kochała, no to on też musiał ją kochać. Nie, nie ma, nie ma innej możliwości. I ona ze spokojem, pomijając ten cały kontrast. Link do fenomenalnego, rewolucyjnego e-booka Niekochana, czyli co zrobić, żeby ktoś się we mnie zakochał, mojego autorstwa, znajdziesz gdzieś tutaj pod tym filmem. Mega, to działa, prawo założenia działa, prawo przyciągania działa. Cały czas rozmawiamy o tych manifestacjach, że możesz mieć wszystko, ale niczego innego nie możesz mieć niż to, co widzisz, niż to, co teraz manifestujesz, niż to, co ci twoje lustro rzeczywistości odbija w momencie, kiedy myślisz tylko o tym, w którym miejscu jesteś. Oczywiście wszystko jest teraz, ale to teraz tworzy, cały czas tworzone jest przez twoją przeszłość. Znowu nie chcesz używać tego słowa wyskoczyć do przyszłości, ale niczego innego wszechświat, czyli Kate Walker, od ciebie nie wymaga. On w ogóle też tego też nie wymaga, bo jest zawsze na tak, ona jest strasznie kulturalna, jest pozytywna, więc niczego oprócz tego, żebyś była tym, kim chcesz być. Czyli nie możesz mieć kolesia, jeżeli nie jesteś miłością. Nie możesz mieć zdrowia, jeżeli jesteś, nie jesteś zdrowa, nie czujesz się zdrowa. Nie możesz mieć kasy, jeżeli nie czujesz się bogata, spełniona. I wtedy nadchodzi do ciebie teraźniejszość z przyszłości.
Trzeba wykrzesać w sobie to uczucie, ale naprawdę, ty teraz mówisz, ale co, to ty pieprzysz, ja, ja wiem, jak ja bardzo go kocham, jak ja... Nie, ty jesteś w braku jego. Ty podbijasz cały czas ten brak. Chcesz być zdrowa, ale podbijasz cały czas niezdrowie. Jesteś zanurzona w swoim niezdrowiu. Jesteś zanurzona w swoim... Kiedy się nauczysz manifestować? Kiedy zrozumiesz, że to wszystko, to wszystko, ten cały wszechświat jest w tobie. Że to ty jesteś tą laską, która to wszystko tworzy, rozpoczyna i skończy. Ty zaczęłaś tę grę w swojej wielkiej, niesamowitej wyobraźni, po czym zapomniałaś jako jednostka świadomości. Ten film będzie podlinkowany w moim artykule o pierwszej roli duszy, o rzemieślniku. Zaczęłam od rzemieślnika, chociaż najliczniejsi są serwerzy, są kelnerzy. dwadzieścia pięć procent, bodajże rzemieślnicy to jest dwadzieścia trzy procent, potem to się to zmniejsza, ale to nie ma znaczenia. Rola duszy. Zaczęłam i w tym artykule, który się ukaże w piątek raniutko o siódmej, będzie właśnie mowa o roli duszy jako rzemieślnik. Wiesz o tym, że te dusze nasze przechodzą, te, te dusze, to ta ewolucja duszy w ramach tej jednostki świadomości, jaką jesteś, bo jesteś tym wszystkim jednocześnie, ale musisz być oddzielna po to, żeby była relacja, żeby była implikacja, jakaś wzajemne oddziaływanie inspirujące, żeby nie było kopii. Wszelkie kopiowanie jest nieinspirujące, więc ty musisz być oddzielna, inna po to, żeby móc ewoluować. I jako rzemieślnik jesteś kreatorką. Najwięcej aktorów, malarzy, ale nawet Einstein to są rzemieślnicy. Trochę w chaosie, trochę, no ja jestem rzemieślnikiem, niewątpliwie. Tutaj w ogóle nie ma moja rola. I w kolejnych wcieleniach, prawda, jestem duszą dość młodą. Jestem jeszcze ciągle nastawiona właśnie na przedmiot, na blichtr. Lubię to wszystko. Nie mogę się doczekać. Właściwie przykładów dusz bardzo dojrzałych tam nie za bardzo ci wam daję. Ale już takie, taka dojrzała dusza jak Johnny Depp, to zobaczysz całą listę. Też rozpoznaje się rzemieślników, że my wybieramy bardzo często takie mocne oprawki okularów, takie grube oprawki. Pomijając takie hipsterskie, nie? Jesteśmy trochę takimi geekami, samotnikami komputerowymi. Ja akurat nie noszę tych wielkich napisów na podkoszulkach, ale miałam takie skłonności, miałam. Ja z kolei bardziej jak Steve Jobs, czyli czarny sweter. Czarny sweter i dżinsy, kiedyś tylko pięćset jedynki, ale pięćset jedynki nie fajnie leżą na mojej, więc zmieniłam na inne. Potem Dsquared latami, to wiecie, a potem teraz już nawet patrzę na Dsquared, To po prostu nie mogę. Jak ja mogłam tyle lat chodzić i mieć tyle jedna w drugiej identyczne. I teraz, no zmiana, zmiana, prawda? Teraz noszę albo te szerokie, wielkie wory, albo bagi. Bagi są super, bo bagi są wygodniejsze, nie zabijasz się, bo bagi są wielkie, szerokie. Ja marzyłam o bagi, Boże, jak byłam na studiach, marzyłam o bagi. Bo to wróciła moda oczywiście. Jezu, jakie one były drogie, Boże, w ogóle były nie do dostania. Czyli one są takie wielkie, szerokie, ale na końcu trochę zwężane, przez to można jeździć na rowerze i wszędzie. Rzemieślnik. I ta dusza, i teraz jesteś w jakiej fazie. Tylko nie tak, że ty sobie powiesz, ach, ja jestem teraz młoda dusza, to ja jeszcze w ogóle mogę nic nie kumać i w ogóle jestem Miley Cyrus i po prostu jestem podgłupiasta rzemieślnik. Akurat rzemieślnicy pojawili się w drugim rzucie, więc nie ma ich tam w troglodyctwie. <laughs> Nie, nie ma. Tam nie ma, tam, tam są inni. I ta twoja dusza przechodzi, więc jak wiesz, to nie po to, żebyś się usprawiedliwiała, tylko po to, żebyś się mogła do tego odnieść. Aha, czy to jest to? Czy taka młoda dusza naprawdę kocha? Czy coś sobie wymyśliła? Jak to wygląda? Dlaczego jest taka? Dlaczego jest taka roz, rozkojarzona? Dlaczego mam ten chaos? I ty też masz ten chaos. Gdzie tu jest miejsce na miłość? Powiedz. Ale jest miejsce. Bo jeżeli go naprawdę kochasz, bo powiedziałam w przedostatnim filmie, że jest cierpienie ego, bardzo mocne, bardzo mocne i wtedy następuje samoistna zmiana ego. To jest coś pięknego. To jest wielki dar. Kiedy ego zaczyna się zmieniać, przede wszystkim znika strach. Natomiast cierpienie z miłości zostaje potem właściwie, ego się zajmuje jakby sobą i zostaje to cierpienie z miłości i wtedy ty rozumiesz to, czy kochasz. I teraz też, jakbyś naprawdę kochała, to te dwa serca wasze są złączone, bo przecież on był albo gdzieś tam go widzisz. Nie ma takiej możliwości, że ty kochasz Brada Pitta, rozumiesz? Bo ty mi powiesz, że kochasz. Albo obejrzysz Titanica po raz enty i mówisz, że, że ty kochasz tego, jak mu tam, Leonarda. Chomcia chyba zresztą, więc nie mam do chomciów. I, i wściekła jesteś na Kate, że nie wzięła go tam na te drzwi <laughs> obok siebie, tylko biedny chłopaczek zamarzł. Ale on tam jest śliczny, a potem się jakoś nikt nie, nie powtórzyła. Seksualność taka, a jednocześnie taka niewinność. Ale Johnny Depp utrzymał to bardzo długo. Johnny Depp to jest takie aktorzysko. Po drugie to widać, że... Ale był taki film, że oni chyba mieli taką grubą matkę i Johnny Depp, no to tamten młody był taki słodki i tak dalej. No, no chyba jeszcze wcześniej to było przed Titanikiem. Ech, do czego zmierzam?
Nie kochasz. Nie czujesz się zdrowa. Nie czujesz się osobą, która ma obfitość. Jesteś dzieckiem. I zastanów się, skąd ten chaos w tobie. Że po to tu jesteś, żeby to przyspieszyć. Jak się tylko zorientujesz, to to przyspiesz. Przeczytaj o rzemieślniku, ciekawa jestem, bo bardzo dużo osób, dwadzieścia trzy procent to jest bardzo dużo, dwadzieścia pięć procent, jedna czwarta, co czwarty to jest serwer. I wszystkie te role dusz będą... Nosisz wszystkie łodzie! Twoja lodówka nie jest przepełniona. Zimny prysznic! Jak ci się nie chce trenować, to robisz najlepszy trening w życiu tego dnia. Ja wiem, ja wiem, że to trudno sobie tak przyjąć jako własną prawdę to, co ja mówię. Pomimo tego, że się gdzieś tam w którymś momencie wierzy, przecież ja to, ja to samo mam, ja to samo codziennie zasypiam i sobie myślę, aha, to tak, to w którym momencie to się stało, kiedy odbiegłaś? I wtedy sobie muszę powiedzieć, wracamy, wracamy na ten tor. Nie opieprzaj się, że tam spadłaś znowu z toru, że znowu jedziesz po nim, po matce, po rodzicach, szukasz, grzebiesz, chcesz się tam ustawiać. Do co? Do prababki, do prababki, do jakiej duszy? A po drugie, nawet może twoja dusza <laughs> się nie oddzieliła, ta jednostka świadomości, bo jeszcze nie było tego rzutu. Te dusze, na przykład taki Osho. Osho to już jest bardzo dojrzała dusza mędrca, ale mędrzec to nie jest uczony. Uczony jest troszeczkę inny. Mędrzec jest taki, musi mieć tą publiczność. Mędrzec jest taki na pokaz trochę. I taki był Osho, nie? Te wszystkie gry, to wszystko. To, to syczenie na końcu, nie? Jest. Jemu to pomagało, to nie o to chodzi, że ja to krytykuję. Każdy ma tam swoje. I ciebie pewnie też pewne rzeczy drażnią, nie? Bo to jest ten szlif. Szlif S i chcesz być pięknym brylantem oszlifowanym, ale każdy szlif cię wkurwia. Nie, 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 nie. On nie będzie tak jak... Nie. Teraz jesteś poddańcza, jesteś w stanie, ale przypomnij sobie, czy byłaś zakochana, czy kochałaś Jana Buraka Cukrowego, słodka Bridget. Czy tak naprawdę, czy nie byłaś tylko wymagająca, czy to nie był gość, od którego potrzebowałaś plemnika, potem opieki i tak dalej. I dobrze, to jest, im bardziej jesteś otwarta na wzięcie. Wczoraj wysłuchałam bardzo pięknego wywiadu w R M F Kultura z Edytą Górniak na temat jej takiej płyty, którą teraz wydała na święta. Część tam jest w winylu i tak dalej. Słuchałam tego, bo już dawno nie słuchałam kogoś tak z takim pięknym głosem, delikatnym, wiecie, jak ona.
Ale od razu, ona jest przecież z tej serii Przebudzonych i w pewnym momencie, no ta rozmowa była taka głęboka na tematy, jakby tu powiedzieć, dosyć płytkie, nie? Bo rozmawiali tam o muzyczce takiej świątecznej, amerykańskiej, polskiej, no i te oczywistości, że u nas są te takie bardzo takie strasznie smutne rzeczy, a tam, no i takie oczywistości padały, że jak ona dopiero jak urodziła tego syna, to dopiero pewne te, te polskie kolendy, jak ta matula owija, coś mu tam daje temu Jezusowi. Ja nie pamiętam tej kolendy, bo ja się za bardzo nie znam, ale jak słyszę, to znam. I ten Jezus, tak jakby ta matka widziała to wszystko, co spotka Jezusa. Nas wszystkich spotkało to samo, bo to my jesteśmy tymi Jezusami, to, to ty przeżyłaś. To ty byłaś tym, tym wszystkim. I to jest niesamowite. I z takim gorejącym sercem Jezusowym ty potrafisz tak naprawdę nie kochać tego człowieka. Ale wracajmy do Edyty Górniak. I ona takim pięknym tembrem głosu, takim, takim delikatnością, takim spokojem, bardzo ładnie mówi. To było jest takie wyważone. Ten wywiad był naprawdę na poziomie taki spokojny, przedświąteczny, ale do czego zmierzam? On się jej zapytał, czy ty lubisz dawać, czy dostawać prezenty. No i ona powiedziała, że oczywiście uwielbia robić prezenty, a nie lubi, nie za bardzo lubi dostawać. To jest typowe. Ona jeszcze do tego może nie doszła. To jest typowa energia męska. Dopiero w, jak wchodzisz w energię żeńską, to bierzesz. Ja miałam ciotkę. I ona ciotka była hojna bardzo, ale totalnie jakoś mnie nie lubiła, czy denerwowałam ją, nie wiem. Obgadywała mnie do tam, do wszystkich. Wiedziałam o tym, że mnie obgaduje. Ale dawała mi prezenty drogie. Przede wszystkim to była kasa, co najbardziej ceniłam sobie w tym czasie. I postanowiłam, po prostu wezmę. A co mi tam? Po prostu wezmę, przynajmniej będę miała tą kasę. Bo tak mogłam się zacieczewić i powiedzieć sobie, ciotka mnie obrażała. Zresztą ona mnie kochała gdzieś tam w którymś momencie, tylko to jest taka jeszcze totalnie, to jest to pokolenie uśpionych. A co to wiecie, to jest to, to takie obgadywanie, ja też w tym byłam. Mi też to sprawiało wielką radość. Godzinami obgadywałyśmy jakąś tam laskę. I tak mówiłyśmy, że ona była taka piękna, i tak się, tak się skiepściła albo coś takiego. I tak godzinami, tak żeśmy tu wałkowały. I sprawiało nam to dziką radość, bo takie jest ego. I dopiero jak teraz wiesz, że to jest ego, ego też trzeba mu coś tam dać, jakąś przyjemność, nie? Tylko nie idziesz w kierunku jakiejś totalnej negacji, tylko mu coś dajesz, jakieś opakowanie. No i właśnie dla ego cudownie jest dostać, kiedy ego dostaje zawód miłosny. Ego to rozpierdala. Totalnie.
I zawód miłosny dla ego jest tym, co go po prostu to jest lepsze od wypełniania pitów. Bo jak wypełnia te pity, to cię jeszcze straszy i mówi coś tam, a jeszcze tu, a jeszcze tu. Ale tutaj po prostu ono już dostaje taką dawkę cierpienia, taką wręcz narcystyczną, że zostaje ci tylko zawód miłosny. I wtedy ty się możesz zorientować, czy, czy rzeczywiście ci został ten zawód miłosny. Czy to tylko nie było ego. Czy ty naprawdę kochasz. A jeżeli się okazuje, że to ego jest zajęte tamtym swoim, tą zmianą wewnętrzną, samo to się dzieje. To jest samo napędzająca się rzecz. A tobie zostaje tylko ta miłość, to nagle widzisz ten świat piękny, nawet w tym cierpieniu. Bo wiesz jedno, że niemożliwe, żebyś ty tak kochała i nie była kochana. I z tej pozycji oczyszczonej, nieegotycznej, z tej pozycji, kiedy ty nagle zaczynasz żyć własnym życiem, a pomaga ci w tym ego. Zaczynasz być, odkrywać to wszystko, rozumieć. Przede wszystkim chodzi o zrozumienie, że ta zmiana może nastąpić tylko w tobie. Natomiast wasze serca są już połączone, były, zawsze były połączone. I ty jesteś otwarta na wzięcie. I nie jesteś już w tym patataj, patataj. Co on powiedział, co ja, co on. O Jezus, rozczarowanie. Tylko czekasz. Czekasz, jak, nie wiem, ja nie byłam w Ameryce Południowej, ale jak się wjeżdża do Portugalii, to jest też Chrystus, tak z rękami rozłożonymi, to robi wrażenie. To jest to, jest to, to jest ten gest. Przyjdź i sobie zrób ten gest. I to serce, dom, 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 dla niego, dla kasy, dla zdrowia, dla wszystkiego. Nie wstydź się. Nie wstydź się niczego. I wtedy przestanie cię drażnić te szlify zewnętrzne, bo rozumiesz, że to sama sobie robisz. Ty myślisz, że cię ludzie szlifują, że cię sytuacje szlifują. Nie! To są, to jest, to jest twój szlif. I nagle patrzysz, Jesus, ja zdaje się, jestem brylantem. Zdaje się, ja jestem coraz bardziej, lepiej oszlifowana. Ja jestem coraz lepiej przygotowana do tego życia. Kim ja kurwa będę w następnym wcieleniu? Co ja tutaj zrobię? <laughs> To są piękne rzeczy. I to wszystko ty sobie robisz, bo i tak nikogo tu więcej nie ma. Nikogo tu więcej nie ma. Odłączyłaś się taka iskiereczka, żeby sobie grać. Ale jesteś cały czas tym samym, tym umysłem, tym ocean jest cały w tobie. Umysł Boga jest w tobie. W tej, w tej jednostce świadomości obdarzonej wolną wolą. Bo musisz mieć wolną wolę, musisz mieć wybór świadomy. Wtedy się możesz rozliczyć z tego, nie? Jeszcze jest umowa przed logowaniem, ale to już o tym. To są wspaniałe objawienia.
Spróbuj potraktować siebie, te swoje możliwości. Uwierzyć w to wszystko, uwierzyć w siebie. Fajnie, Edyta Górniak lubi te, wiecie, te, te spiski, ale ja się dziwię, że ona jeszcze nie rozkminiła tego, że jest w tej energii męskiej, że ona nie jest w tej energii żeńskiej. Brać, wezmę wszystko. To jest najtrudniej, wejść w energię żeńską, bo w głowie mamy obraz kobiety, która daje i że to jest. Ale energia żeńska to nie jest, że kobieta. Mężczyzna też taką energię posiada, nie? I ma mieć. Tych kwasów ma być tylko dwadzieścia procent. Wszystko mm, jest w tobie. To ty się bawisz. To jest twoja gra. Kate Walker to ty tak naprawdę. Ale co z tego? Jaka to jest rada? Jaka to jest rada? Rada jest to taka, żebyś nie bała się tych szlifów. Matka taka, ojciec taki, dom taki, facio taki. To wszystko wybrałaś ty, dla siebie. Potrzeba ci było tych szlifów. A teraz, jeżeli została ta miłość, to on wróci. Nie ma dwóch zdań. A jak jeszcze go nigdy nie spotkałaś, wyobraź sobie jakiegoś mężczyznę. Jakieś dobro sobie wyobraź. Bo jeżeli będziesz myślała, że ty nie zasługujesz, że tylko jakieś takie byle co, żeby tylko miało spodnie, żeby miało penisa, no to takie coś ci się przywlecze. Jeszcze ci będzie mówiła, że jesteś stara, jak tyle towaru młodego chodzi po ulicach i no. A to wszystko ty. Bardzo proszę o ślad węglowy, C C, muszka C C, węgiel, węgiel. Bardzo proszę, zasubskrybuj kanał.